Na początku gratulacje, powołanie do juniorskiej reprezentacji Polski. Spodziewałeś się tego?
Szczerze mówiąc, byłem zaskoczony, jak otrzymałem powołanie od trenera Macieja Zendeła, ale miło się zaskoczyłem, że tak powiem.
Jak myślisz, co miało wpływ na to powołanie? Co przekonało trenera?
Nie ukrywam, że bardzo ciężko pracuję na treningach i po turnieju ćwierćfinałowym Mistrzostw Polski Juniorów przekonałem do siebie trenera reprezentacji Polski U19, no i cieszę się z tego bardzo.
Pochodzisz, można powiedzieć, ze sportowej rodziny. Tata głównie dziennikarsko w szermierce motywuje cię do tej kariery siatkarskiej?
Tak, bardzo duży wpływ ma na mnie, na moją karierę sportową. Od zawsze mi kibicuje i z dnia na dzień coraz bardziej przekonuje mnie do sportu.
Co byś chciał osiągnąć w siatkówce?
Na pewno chciałbym z orzełkiem na piersi wystąpić w kadrze seniorów.
Dzięki bardzo, tego ci życzymy.
Dziękuję bardzo.